Okej, zeszyty mam, okładki są. A wy jesteście gotowi do szkoły, to dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę.
Michasia, zaloguj się do dziennika elektronicznego i sprawdź, czy już są informacje o rozpoczęciu roku. A może już też jest plan nowy?
Plan lekcji już ma być.
No co, przecież w tym tygodniu już się rozpoczynają lekcje, no więc może już być.
Okej, tylko sprawdzę, czy wszystko mam gotowe do szkoły.
A, przypomniało mi się.
Co ci się przypomniało?
Musimy jeszcze iść do sklepu kupić tenisówki na WF.
Racja, też bym zapomniała. Jak te wakacje szybko przeleciały, to jest niemożliwe.
No bardzo szybko zleciały, ale myślę dlatego, że były bardzo intensywne. Pokaż, co ty tu w ogóle masz.
Mam już zeszyty, piórnik, długopisy, naklejki, okładki.
Czyli wszystko już gotowe?
Jeszcze podręczniki, no a także tenisówki, o których zapomniałyśmy. Okej, to za chwilę zaczynamy. Mamo!
Co chcesz?
Zaraz zaczynam zajęcia.
Dobrze, to nie będziemy ci przeszkadzać.
A jak skończę, to pojedziemy po te tenisówki.
Tak, tak, ja też o nich pamiętam, spokojnie.
Pa, pa.
Pa!
No nie! Co jest z tym komputerem? Tato!
No co chcesz, Michasia?
Komputer nie działa. No zobacz sam.
Jak nie działa komputer? Przecież komputera nie załączyłaś, Michasia, no co ty chcesz?
Ja nie załączyłam.
Sama widzisz, co jest.
No co?
Czarny ekran.
Jaki czarny ekran? Przed chwilą on tutaj znowu był.
Jaki znowu on?
Tato, a kto przejął komputer?
A kto znowu, bliźniak był?
Sama go widziałam na własne oczy.
Dobra, sprawdzimy to. Ale tego Michasia w ogóle nie załączyłaś chyba.
Tato, ja nie załączyłam, przecież wiem, co robię.
Przecież on w ogóle nie reaguje na nic.
I co teraz? Za chwilę mam zajęcia.
Jest. Pamiętasz, co mówiłem ostatnio w nowym mieszkaniu?
Tyle gadałeś, że ja już zapomniałam.
Wysyłam komputer do naprawy. Mówiłem i zrobię.
Ale...
Nie ma żadnego ale.
Marek, ale jak ty sobie to wyobrażasz?
Co sobie wyobrażam? Przecież mówiłem wyraźnie, daję ten komputer do naprawy.
Przecież teraz Michasia ma zajęcia.
Giganci programowania.
Ale co to jest?
Marek, ty jak zwykle nic nie wiesz. To są kursy dla dzieci, które odbywają się na żywo.
Kursy opierają się na popularnych grach Roblox i Minecraft.
Dlatego łączą zabawę z edukacją.
I to jest super, tato.
Marek, giganci programowania oferują kursy online, ale też stacjonarnie w ponad 100 oddziałach w Polsce.
A kursy odbywają się w małych grupach i to też jest fajne.
I jeszcze, Marek, giganci programowania to oficjalny edukator Microsoftu w Polsce.
Tato, widzisz, to są naprawdę super zajęcia.
Ale ciekawe, ile to wszystko kosztuje.
I tu cię zaskoczę, w przeliczeniu na godzinę lekcyjną maksymalnie 40 zł.
Tato, po zajęciu ci pokażę, co tam fajnego zrobiłam.
Powiem ci, że to wszystko ciekawie brzmi.
Wszystkie informacje i link do gigantów programowania znajdziecie w opisie filmu.
I co z tym komputerem, tata?
Marek, zabieraj ten komputer do naprawy, a Michasi daj swój.
O, można, można.
No można, okej. Dobra, to to bierzemy. Bierz, Michaśka, klawiaturę, ja ten komputer.
I wszystko zrobimy. Tylko wiesz, ostrożnie z moim komputerem.
No, się rozumie.
No co?
Wiadomo co. Kto za tym wszystkim, Marzenko, stoi.
No kto? Bliźniak.
A maila pamiętasz?
Pamięta, pamięta. Chodź, Miaśka, idziemy. Dobra, to komputer idzie do naprawy i będzie wszystko załatwione. Okej, okej. Dobra. Dobra, bierz mój komputer.
Dobrze.
Myszka, albo ja ci go załączę.
No pospieszcie się!
Idziemy już.
No.
Spokojnie, Marzenko.
No, zaraz się zacznie.
Dobra, tu.
Okej, ja zaraz zaczynam, a potem ciebie zawołam.
Jestem bardzo ciekawy, jak te zajęcia wyglądają.
Tato, możesz zajrzeć, ale nie gadać. Ciii.
Wiem, nie będę nic dyskutował, obiecuję.
Marek, chodź już i nie przeszkadzaj.
Idę już, coś ty taka nerwowa jest.
Bo siedzisz i niepotrzebnie dyskutujesz, a Micha się zaczyna już.
Och, ten tata, tata.
Przechodzimy do programowania. Dlatego prośba do wszystkich o wyłączenie mikrofonów. Mikrofony wyłączamy w lewym dolnym rogu. Mamy taką ikonkę mikrofonu. Trzeba na nią kliknąć, żeby była czerwona.
Dobra, nie przeszkadzam.
Zaraz będziecie widzieć to, co ja widzę na swoim ekranie.
Nie chodź tam, przeszkadzasz tylko.
Marzena, ile trwają te zajęcia? Już minęło 45 minut.
Marek, zajęcia trwają 2 razy 45 minut, oni tam programują, potem sprawdzają, co zrobili, więc to potrzeba czasu na to.
Chyba że tak, ale powiem ci, że to bardzo fajnie wygląda. Słuchaj, jest prowadzący, tam było chyba 3 osoby dodatkowo i tyle.
No mówiłam ci, że fajne, w małych grupach, jest super kontakt z prowadzącym, także same plusy.
A powiedz mi, co w sytuacji, gdyby Michaśka nie mogła uczestniczyć na przykład w zajęciach, bo nie wiem, musimy gdzieś jechać albo coś takiego.
Gdyby jej nie było, to może normalnie śmiało nadrobić zaległości.
Klikamy na nie ten bloczek, jeżeli, drugi na dole, ten na dole, odczepiamy go bardzo dobrze. I teraz bloczek zmień x o 10 wędruje do bloczka jeżeli, tego na górze, o tu, super.
Tato, chodź!
Już idę.
Chodź ci pokażę, jaką fajną grę zrobiłam.
No pokaż, jestem bardzo ciekawy.
No chodź, chodź.
No idź. Marzena!
Co?
Tato, zobacz.
Co chcesz?
No zobacz, jaka fajna gra.
No mówiłam ci, że super rzeczy tu robią.
Wow, i tu się wszystko rusza.
No.
Bajer. I jak wyście to zrobili?
W Scratchu.
Tam takie fajne rzeczy można robić? Ale bajer, ten chłopak się rusza normalnie.
No.
Tu jakiś też jest, no super.
Chcesz zagrać?
No pewnie.
Marek, tak jak ci mówiłam, zajęcia w gigantach programowania łączą zabawę z edukacją.
Już nie mogę się doczekać kolejnych zajęć.
Ale co jest przecież?
Ciii, Kuchni.
Ale czemu?
Nie dyskutuj, chodź.
Idziemy, idziemy.
No idziemy. Marzena, co wy robicie? O co chodzi? Ale o co chodzi?
Tato, ale przecież on nie wie, że ty o tym wiesz.
Jak to możliwe? Przecież...
Tak, wiem, naprawiłeś komputer.
Teraz nam już chyba wierzysz.
To znaczy, że mój komputer też muszę wysłać do serwisu.
Ale co z moimi zajęciami?
Na szczęście mój komputer jest okej. Marek, a te komputery tu sobie tak będą leżały? Może by się tak posprzątał, bo tu nie mam miejsca na nic.
Właśnie serwisy sprawdzam, gdzie są, żeby je odesłać, no.
To się pospiesz. O, SMS przyszedł. Co? Michasia, zobacz.
Co jest?
Patrz, co dostałam.
Złamałyście nasze zasady. Wszystkie komputery i telefony przejmuję. To się narobiło.
Musimy powiedzieć to tacie.
Tata!
Marek, chodź tu!
Co znowu tym razem? Co się stało? No, co jest tam? Co się dzieje?
Musimy ci coś powiedzieć.
Co się stało?
Dostałyśmy ważnego SMS-a.
Wy dostałyście SMS-a, a mnie padł telefon.
Jak to?
No zobacz sobie, proszę. Przeglądam te serwisy i co? I zero reakcji. W ogóle nie reaguje na nic telefon.
To on już wszystko wie.
Ale co wie?
Że ty wiesz!
A to miała być tajemnica.
Ale jak wie? Skąd się dowiedział?
Pewnie gadaliśmy tutaj przy twoim komputerze.
No i co teraz? Co zrobimy?
Ciężki temat.
No to co by tu teraz zrobić?
No, nikt nie wie.
Nie mam pojęcia.
Żarcik!
Co? Jaki żarcik?
Jaki żarcik!
Marek, to wcale nie jest śmieszne.
Haha, przecież to ja ci wysłałem tego SMS-a.
Ale numer.
Poczekaj, sprawdzę, kto jest nadawcą. Marek, no rzeczywiście.
No widzisz, ty nawet nie sprawdzasz, kto ci SMS-y pisze.
Zabawne, wiesz?
Dajcie spokój, wy na jego punkcie jesteście przewrażliwione.
Pff, daj spokój. Głupie żarty.
Ale dajcie spokój, przecież to był tylko taki żarcik do rozluźnienia atmosfery.
To pojechałeś.
No tak, pojechał z południa na północ.
Mamo, ubieraj się lepiej, pojedziemy już po te tenisówki.
A ty, Marek, odeślij te komputery do naprawy i posprzątaj mieszkanie, przynajmniej ci się odechce głupich żartów.
Wy się w ogóle bawić nie umiecie.
Gdyby jeszcze było się z czego śmiać.
Odaj, mama, już spokój, jest wszystko okej.
No okej.
To idę się ubrać i idziemy po te tenisówki.
Dobrze.
Tylko uważajcie na waszego bliźniaka.
Ha, ha, ha. Na dzisiaj to już tyle, zostawcie łapki w górę, no i do następnego odcinka, to na razie, pa!